Znowu ten sam kadr, ten sam ja. Nagrywam o stałych porach. Mamy połowę sierpnia, więc o tej porze, gdy nagrywam, fajnie rozmyte mamy słoneczko w tylnej szybie, trochę taki golden hour, prawie jak golden shower, hehe. Pewnie jak zmieni się pogoda, zmieni się pora roku, no to będę nagrywał jakoś inaczej pewnie, wiecie. No, nie rozwodząc, już chciałem się na ten temat rozwieść, ale <laughs> powstrzymam się. Znowu jestem zmęczony. Od piątej trzydzieści na nogach, godzina jest już dziewiętnasta. dwadzieścia pięć stopni, dla mnie to jest mordęga. Kuzyn mój mieszka w Madrycie, mówi, że tam mają po czterdzieści trzy w cieniu, pięćdziesiąt na słońcu. Po prostu nie. <laughs> Po prostu kurwa nie. Nigdy. Chyba że za ogromne pieniądze. No, za średnie też. <laughs> Średnio ogromne, o. No, słuchajcie. Poprawię trochę. Dobra, żeby nie było, że rzucam słowa na wiatr. Jeden z moich widzów napisał mi komentarz i zapytał mnie, jak mógłby się nie stresować po prawie przeżytym wypadku samochodowym. W swoim komunikacie dodał, że mógł umrzeć, tak? Więc samo to napisał prawie, więc dom, to jest szczątkowy komentarz, więc nie mam szczegółów, ale napisał prawie, więc domniemam, że tego wypadku nie było. Ale zwróćcie uwagę, że samo to, że dodał w tym zdaniu, że mógł umrzeć, to no musiało to ogromną falę u niego wywołać, nie? Emocjonalną, taką sam użył słowa trauma, nie? Wiecie, ja nie jestem traumatologiem, żadnym logiem nie jestem, dlatego wiecie, nie bierzcie moich tutaj porad, wskazówek całkiem serio, po prostu sprawdzajcie na sobie to, co ja mówię, ja do niczego nie namawiam. Eee... Ale dobra, sa- sami po prostu ocencie, czy to, co mówię, ma sens, tak? Mm. Często w ogłoszeniach o pracę jest jeden z warunków odporność na stres. Odporność, kurwa, na stres, nie? To może jeszcze odporność na złość. Odporność na radość może jeszcze. To może jeszcze odporność na fizjologiczne zachcianki. Może odporność na to, jak chce ci się srać, słuchaj. Sobie wypracuj, jak chcesz u nas pracować. Nie ma czegoś takiego jak odporność na zjawiska fizjologiczne i psychoemocjonalne, które w nas zachodzą. <laughs> To, co się, to, co zachodzi w nas, jest niczym kurwa innym, jak reakcją obronną naszego organizmu, który chce nam coś powiedzieć. W różnych formach. Albo w formie lęku panicznego jakiegoś, wycofania społecznego, czy różnych innych po prostu zahamowań. Świetnie to słońce świeci z tyłu. <laughs> Więc wiecie, nie istnieje odporność na stres. A co istnieje w takim razie? Co istnieje? Istnieje rozpoznanie i zdolność do nieuciekania przed tym, co przychodzi jak fala w naszym ciele. Bo nic nie jest na stałe. To są fale. Emocje to są fale. Jeżeli spotyka cię coś bardzo niemiłego lub wstydliwego w życiu, to w tym punkcie, w którym cię to spotyka, no to ma ogromny impact na ciebie, tak? Różnego rodzaju. A z biegiem kolejnych dni kalendarzowych ten impact jest coraz mniejszy, tak? Więc wszystko, co nastaje, jest przypływem. Więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o jakieś takie emocje, lęki, zahamowania, wybuchy, złości, żądze zemsty, to na pewno warto zdać sobie sprawę, że to jest impuls. To jest pewnego rodzaju reakcja po prostu. I że to nie jesteś ty, to nie określa ciebie. Tak. W nurcie właśnie duchowym i takiego rozwoju świadomości często można spotkać się z takimi określeniami jak wchodzenie w rolę obserwatora. Bo tak naprawdę, jeżeli praktykujesz medytację, jeżeli interesujesz się tym, jeżeli ćwiczysz introspekcję, czyli na przykład nie odpuszczasz, jeżeli coś się w tobie stało, wkurwiłeś się na kogoś, nie? Nawet tak to jest ewidentnie wina tego, tego gościa, nie? Nie wiem, no, no wezmę pierwszy przykład z brzegu. Nawyzywał cię, albo powiedział ci takie zdanie, że wyszło, że ty jesteś głupi, tak? Że chciał zaznaczyć, że jesteś jakiś głupi, tak? Mm. Oh, tak się zawsze rozgałęziam w różne strony, że gubię wątek znowu. Ja pierdolę. Mm. Dajcie mi dosłownie sekundę.
Aha. <laughs> Więc praktykujesz introspekcję na taki, jeżeli... No ja tak mam, że jeżeli wkurwię się bardzo, to nie spocznę, dopóki nie przepracuję tego. Nie dowiem się, skąd to jest, nie? Nawet jeszcze, jeszcze raz, nawet jeżeli to jest kogoś, ktoś mi podłożył świnię, no to finalnie moje emocje to moja odpowiedzialność. Ja jestem stworzycielem tych emocji, tak? Więc to jest ten pierwszy punkt, żeby zdać sobie sprawę, że można dojść do takiego punktu w swoim rozwoju właśnie takim duchowym, że widzisz to, co się dzieje z, z chirurgiczną precyzją. Ja na przykład wiem, nie? Ja na przykład doskonale wiem, kiedy jest we mnie impuls, jakiego rodzaju, skąd on się bierze, nie? Dokładnie, dokładnie to wiem, nie? Co innego jest, że nie zawsze się uda z tym dobrze obejść, tak? Jesteśmy istotami emocjonalnymi. Jako pierwsze. Jako pierwsze rządzą nami emocje, tak? Tylko że właśnie żyjemy w takim świecie, że ludzie są reaktywni i biorą to, co przychodzi, od razu mordą paplają. To, co stream, ten live stream, który leci dwa cztery na siedem w twojej głowie, to, co im poda, oni od razu bly, żygają tym. Coś zobaczą, bly, żygają tym. Zero, wiecie, jakiejś takiej refleksji, jakiejś takiej analizy nad tym, nie? Skąd to jest? Po co to jest? Skąd to się zrodziło, nie? To ja wygenerowałem, tak? Można dojść do punktu, w którym będziesz w stanie to obserwować i będziesz w stanie naprawdę widzieć, nie? Więc jeszcze raz. Wszystko to, co się w nas dzieje, jest przypływem. Druga rzecz. Jesteś w stanie być obserwatorem tego wszystkiego. Świadkiem tego, co się dzieje. Najbardziej to widać w medytacji, nie? Jak siedzisz i widzisz, ciało aż się wyrywa. Mózg dryfuje gdzieś po myślach, odciąga cię od skupienia na oddechu na przykład. No i podobnie jest ze stresem, nie? Pewnie jeżeli by mi napisał ten ktoś o jakiejś faktycznie takiej sytuacji poważnej, jakiejś traumie, no to pewnie bym się nie, jakby nie wiem, ktoś stracił życie czy coś, to pewnie bym się tego nie podjął, no bo jednak nie chcę brać odpowiedzialności, nie? No.
Bo wiesz, jak dajesz komuś radę na jego prośbę, to jeżeli ona okaże się nietrafiona, no to masz lipę. A jeżeli okaże się trafiona, to ty zabierasz, zabierasz tej osobie jej zasługę i jej możliwość wglądu. Tak naprawdę, nie? Ale dobra, ale chuj. Więc z tym stresem, gdy masz wsiąść do fury i czujesz, po pierwsze poobserwuj swoje ciało, co tam się dzieje, bo ja stawiam równość pomiędzy emocjami a ciałem, nie? Nie wiem, jak to u ciebie wygląda, ale no wiesz, jesteś świadomy tego, że masz jakiś lęk, to już jest, to już jesteś bardziej świadomy niż naprawdę większość ludzi, nie? Jeżeli ty wiesz, potrafisz skorelować skąd, po co, jak się dzieje i kiedy, i kiedy, no to już jesteś na dobrej drodze. Więc jeżeli masz ten przypływ, to po pierwsze nie walcz z tym, po drugie nie oceniaj tego, że to jest złe czy jakieś. Po trzecie, jeżeli naprawdę nie chcesz, to nie zmuszaj się do wsiadania, bo nie ma nic gorszego niż unieważnienie siebie samego, nie? Nie możesz unieważniać swoich emocji, nie? Nie możesz mówić, ta emocja jest zła, nie, ona nie może tu być, kurwa, dobra, wsiadam. Chuj, że się trzęsę cały, boję się i robię wbrew sobie, ale wsiadam. Nigdy tak nie należy robić. Żyjemy dzisiaj właśnie w takim społeczeństwie, które unieważnia siebie. Na wielu różnych płaszczyznach, wielu różnych sytua- w wielu różnych sytuacjach społecznych unieważniamy siebie, swoje emocje, odczucia dla dobra relacji, dla, dla dobra jakiegoś, jakiejś relacji w pracy czy innej, koleżeńskiej czy jeszcze innej. To jest ogromny błąd, ogromny błąd. Ponieważ siebie i to, co w środku, powinniśmy ukochać jako pierwsze. Bo powtórzę jeszcze raz, ciało i umysł robi wszystko dla ciebie, żebyś ty przeżył. To, że czasami metody ciała i umysłu są dysfunkcyjne, oparte o stare dziecinne schematy z dzieciństwa, które wtedy działały, bo musiały się dostosować jako dziecko, w dorosłym życiu tylko wadzą. Czasami nie można z nich wyjść, tak? Sam jestem tego przykładem, mam różne niesłużące mi schematy w moim życiu. Ale nie unieważniaj tej, tego stresu, nie walcz z nim, staraj się zaobserwować, gdzie on jest w ciele. Może w brzuchu, a może w głowie, a może gdzieś w szyi, a może ci się skronie robią, pulsują, a może ci się robi gorąco na plecach, a może się pocisz. Wiesz, ty nie musisz eseju z tego pisać, pracy doktorskiej teraz, tylko tak jak ja tutaj, wiesz, już ciągnę piętnaście minut filmik. Więc jeszcze raz w dużym skrócie, tak? W dużym skrócie, w pigułce. Podchodzisz do samochodu, czujesz stres. No to tak, wiesz, zaobserwuj się na chwilę. O, dobra, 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 czuję stres, nie? Tak nie wiem, no tak spróbuj pomyśleć. Może, może w brzuchu ci się przekręca nie, gdzie to jest? Aha, dobra, jest w brzuchu, jest w brzuchu. No i tak staraj się może wziąć jakiś taki oddech nosem. Oddychamy tylko nosem. Zawsze. Chyba że jesteś naprawdę w jakimś ultra sprincie i już nie możesz, no to wiadomo, ale ogólnie zawsze nos.
Postaraj się pooddychać w to miejsce. Yy, troszkę się z tym oswoić, zaprzyjaźnić, zrozumieć. Tak jakby przyszedł do ciebie, nie wiem, tak jakbyś wchodził do żabki, nie? I podchodzi do ciebie śmierdzący żul. Śmierdzi od niego szambem już na trzy metry. I on do ciebie podchodzi, widzisz, że idzie do ciebie, zaczyna już coś mówić. Ty nie chcesz z nim gadać. Ty nie chcesz w ogóle obok niego egzystować, bo on śmierdzi. Może jest chory na coś. Może tu krew mu leci jeszcze skądś. Bo się wyjebał najebany przed chwilą. Czekam, aż przyjdą dzieciaki.
Tak dziwnie ciągle wod... Ale bez kitu jak ja z Olkiem.
Mm. Nie wiem, czy z tym żulem to dobra analogia. <laughs> Możliwe, możliwe, że jest zła. Możliwe, że jest zła, nie? Bo nie wiadomo, jakie żul ma zamiary, tak? A tak jak wspomniałem wcześniej, ta emocja jest po to, żeby cię chronić, nie? Ale w każdym razie daje ci takie zobrazowanie po prostu, że, że nie zawsze mamy na coś ochotę, czasami chcemy od czegoś uciec, ale warto po prostu to zrozumieć, spróbować zrozumieć i wiecie co, nie chcę za bardzo, nie chcę za bardzo mieszać. Myślę, że powiedziałem już wystarczająco, bo jak zacznę wchodzić w analogię z tym żulem, to zaraz zacznie się ktoś przyczepiać. Eee... Nic nie będę za bardzo, za bardzo szedł, więc zrozumienie, zatrzymanie, oddech, ciało, uziemienie się, nie unieważnianie tego. Zrozumienie, że to działa dla ciebie, na twoją korzyść i może właśnie jakaś taka kontemplacja, czy właśnie medytacja, nie? Związana z tym. No nie wiem, no ta, takie dam rady, nie? Takie dam rady, takie ogólnikowe, nie? Uuu, no dobra, no dobra, a jak zasłonię słońce, to patrzcie, jak nagle widać dobrze moją twarz. W linkach, w opisie macie do mnie maila. Chcecie, żebym coś pogadał, żebym coś opisał, coś opowiedział. Raczej osobistych pytań mi nie zadawajcie, nie? Chyba że one by były jakieś takie generalne, powiedzmy, nie? Jakby możecie mi zadawać pytania jakieś takie głębsze, ale nie na zasadzie, wiesz, żebym ja tutaj wywlekał jakieś prywaty swoje, wiesz. A zresztą dobra, piszcie co chcecie, zastrzegam sobie prawo <laughs> do nieodpowiadania na wszystko po prostu. Dobra, strzałeczka, pozdro, sześćset, elo, narka.